Witajcie w nowej serii Mądrości Internetowych Grażyn, czyli tam, gdzie Facebook zamienia się w portal filozoficzny dla kobiet o duszy ekonomistki i moralności parkingowego po dwunastogodzinnej zmianie. Dziś zaczynamy od klasyka z grupy pięćset plus, alimenty M O P S becikowe. Uwaga, czytam oryginał, bez cenzury. Post skierowany tylko i wyłącznie do pań, które biorą więcej niż jedno alimenty na jedno dziecko. Jakie macie sposoby, aby obydwaj ojcowie dziecka nie dowiedzieli się o sobie i swoim istnieniu, gdy dziecko zaczyna mieć cztery do pięciu lat i czasami są widzenia, żeby przypadkiem nie wygadało się lub nie pomyliło imion? Ogólnie jak długo ciągnęłyście taką sytuację? Co w sytuacji, gdy jeden ojciec ma normalnie zasądzone alimenty, a drugi dogadany poza sądem i nie wie o reszcie, a po prostu płaci dla spokoju? Proszę bez zbędnych komentarzy. I to jest, moi drodzy, moment, w którym Einstein w grobie robi salto, bo właśnie powstała nowa dziedzina nauki – socjotechnika alimentacyjna. To nie jest już pytanie z moralnością w tle, to instrukcja obsługi do podwójnego finansowania potomka dwa kropka zero. Dwa ojcostwa, jedna matka, multiabonament rodzinny. Kiedyś mówiło się, że dziecko to błogosławieństwo. Dziś, że to inwestycja o niskim ryzyku i stałym zwrocie miesięcznym. Jeden ojciec oficjalny, drugi dla spokoju, a trzeci w kolejce do podpisania przelewu. A najlepsze? Dziecko w tym wszystkim to żywy pendrive. Musi zapamiętać, że do taty numer jeden mówi się kocham, a do taty numer dwa tęskniłem. I absolutnie nie pomylić imion, bo wtedy cały system się zawiesza i ZUS wyśle alert. I wiecie co? To właśnie jest współczesna definicja silnej i niezależnej kobiety. Nie musi mieć mężczyzny. Wystarczy, że ma dwóch. Na zmianę.